Mój stary mówił: idź do roboty, ale ja miałem plan zbierać na motory. Nie dla hajsu, nie dla bajeru, ale żeby poczuć dźwięk w aucie sąsiada z nerwów. 13 lat i głowa już pełna biegów. W grudniu kurs, w lutym próg, witam w świecie refleksów. W marcu legal, AM jak medal, a jej w garażu mój paszport to nie ma. Na placu jakby rally, robię ósemki do biegu, instruktor to ziomek kompla, czyli cheat code do życia. Teoria 100%, jakbym był nauczycielem, a praktyka płynę, jakbym miał w skrzyni V6 Mercedes. Na motorze lecę, nie pytam albo kiska. Na motorze lecę, nie pytam, 50 cc, a w sercu już hiperprędkość i chrypka. Na placu jazda jak freestyle, bo jak nie masz pasji, to sorry, nie jesteś w grze, stary. Na motorze każdy zakręt to beat, nie potrzeba sceny, jak masz asfalt i drip. W garażu czujnik, pokrowiec, pilocik, ale najważniejsze, że czuję się tu wolny. W szkole pytają, gdzie masz już prawo, ja mówię: jeszcze nie, ale testy wchodzą jak złoto. Za łatwo sprawdzam ceny kasków i crashpadów, a zamiast matmy przeliczam, ile pali na tracku. 3 litry 7K tryby w jedną stronę do szkoły jak w tylko że w dresie na motorze. Jak pyta mnie dziewczyna: masz auto, odpowiadam: nie, mam coś lepszego, wolność w gazie i vario. Nie chce mi się TikToka, chcę tłumików do Leowic i zamiast reelsów drift pod Biedrą, gdzie chłopaki ćwiczą sprinty. Bo jak się ścigasz z nudą, to tylko z kluczykiem, bo życie to nie gra, a ja gram jak Need for Speedzie. Na motorze lecę, nie pytam, 50 cc, a w duszy już mam track z bitem. Na placu jazda jak freestyle, bo jak masz ryju, to nie potrzebujesz insta lajków. Na motorze każdy zakręt to wers. Nie mam hitów w radio, ale mam uliczny sens. W garażu nie miliony, nie fame, ale pasja i spokój, to mi wystarcza, ej. I jak mnie zatrzymają, to powiem szczerze: nie uciekam przed wami, tylko przed dorosłością. Bo jak mnie mało zatrzymają, to powiem szczerze: nie uciekam przed wami, tylko przed dorosłością. Bo mnie mało zatrzymają. Nie jesteś w grze, stary, nie jesteś w grze, stary. Na motorze, na motorze lecę, nie pytam beat. Nie potrzeba sceny, jak osoba sceny, jak to bitka, prędkość chrypka. Na placu jazda i style, to beat, nie potrzeba sesji, to sorry, nie jesteś w grze, stary. Nie jesteś w grze, stary. Na motorze lecę, zakręt to beat, nie potrzeba sceny, jak masz asfalt i drip. W garażu czujnik, pokrowiec, pilocik, ale na się czuję się tu wolny. Pokrowiec, Babilony. W szkole pytają, ty masz już prawo? Ja mówię, jeszcze nie, ale testy wchodzą jak złoto. Pod ławką sprawdzam ceny kasków i crashpadów, a zamiast matmy przeliczam, ile pali na traku. Pali na traku. 3 litry, 7 km w jedną stronę. Do szkoły jak VIP, tylko że w dresie na motorze. Jak pyta mnie dziewczyna, masz auto? Odpowiadam, nie, mam coś lepszego, wolność w gazie i Vario. Nie chce mi się TikToka, chcę tłumików do Rowic. I zamiast reelsów drift pod Biedrą, gdzie chłopaki ćwiczą sprint. Bo jak się ścigasz z nudą, to tylko z kluczykiem. Bo życie to nie gra, a ja gram jak w Need for Speedzie. Na motorze lewy zakręt to wers, nie mam hitu w radio, ale mam uliczny sens. I nie miliony, nie fame, ale pasja i spokój, to mi wystarcza, ej. Jak mnie zatrzymał, który tekst tematy. Jak mnie zatrzymają, to powiem szczerze, że uciekam przed wami, to przed dorosłością. Dobra, poszedłem na to powiem szczerze, nie uciekam przed wami, tylko przed dorosłością. Dorosłością, dorosłością.